Siema, ja jestem Nick, a właśnie to Nik the Player i dzisiaj zagramy sobie w Dirty Bomba, grę, która bardzo dawno nie pojawiła się na moim kanale, dlatego że sam przestałem w nią troszeczkę grać. No ale wy o nią prosiliście, więc proszę bardzo, oto ona. Zagramy sobie dzisiaj w tryb Objective, trzema postaciami, do których mam kobaltowe karty. Zresztą jeszcze zanim zaczniemy, mogę wam pokazać, jakie właśnie karty mam przy sobie. To są moje wszystkie karty. Oto jest Phoenix, której dostałem akurat jako specjalną obsydianową kartę. Mam też 6 kobaltów, jedno złoto, dużo tam srebrnych i dosyć dużo brązowych. Ale dzisiaj wybierzemy sobie 3 kobalty, czyli wybierzmy z tych kogo. A więc weźmiemy Stokera, bo to jest na pewno jedna z nowszych klas. Weźmiemy sobie też jakiegoś medyka, weźmy sobie aurę. Weźmiemy sobie aurę, dlatego że z shotgunami zazwyczaj nie mam do czynienia, to chcę sobie popróbować troszeczkę postrzelać. Zobaczycie, jak słabo gram z shotgunem. Spróbujemy, w każdym razie zobaczymy, co z tego wyjdzie. I weźmy sobie jeszcze Fletchera, który też ma co prawda shotguna, ale on ma na szczęście karabinek podręczny Empire 9, który pomoże mi zabijać jakoś. Dlatego wskakujmy do gry, zobaczymy, jak to pójdzie. Ok, a więc skoczyliśmy sobie już na mapkę Trainyard. Zaraz zaczniemy którymś z tych najemników grać. Weźmiemy na początek chyba Fletchera, dlatego że musimy jako pierwszy objective położyć sobie bombę. W ogóle dla subskrybentów, którzy dopiero co się pojawili, <laughs> najprawdopodobniej po tym filmiku z Hurtworlda, powiem wam od razu tyle. Zagrajcie w tą grę. Jest darmowa na Steamie i mało osób dosyć o niej wie, dlatego bardzo mnie to boli. A jest naprawdę, naprawdę dobra. Jak widzicie, używam sobie właśnie umiejętności Fletchera, czyli rzucania przylepnych bomb. Dawno w Dirty Bomba nie grałem, też mogę naprawdę, naprawdę słabo grać. Przepraszam za ten fakt. Okej. Załatwmy... A, nie udało mi się niestety załatwić jeszcze Skyhammera. Zobaczymy, czy ta bomba eksploduje. Wydaje mi się, że nie. Ale na początek możemy się trzymać Fletchera. Początek mieliśmy niezły, więc dlaczego nie? Okej. Lecimy jeszcze raz. Jak widzicie, nie rozbrajają jej już dalej. Albo i rozbrajają. Chyba musimy się pospieszyć z jej obroną. Rzucamy bombę. Oj, dużo ich tam jest. Dobra, musimy się wycofać niestety. Pobiegnijmy sobie od drugiej strony, sflankujmy ich tędy. Proszę bardzo. Jeden załatwiony. Kolejny powinien zaraz się tutaj gdzieś pokazać. O, zobaczcie, mamy go. Rzućmy mu bombę. O, wow, niestety mnie sflankowali. Ale respawnujemy się bardzo szybko, wracamy do walki. W ogóle na tym serwerze jest bardzo mało osób. Dlaczego? Może dlatego w sumie, że w Dirty Bombie ostatnio się zmniejsza niestety populacja graczy. Jakoś dużo osób przestało w tą grę grać i ja ich troszeczkę rozumiem, dlatego że sam przestałem grać w Dirty Bomba ostatnio. To jest naprawdę dobra gra, włożyłem w nią około 400 godzin. To jest chyba moja najdłużej grana gra na całym Steamie, więc to jest jakieś już osiągnięcie.
Ale tak naprawdę jak się już dojdzie do takiego wysokiego poziomu, to nie ma za bardzo co robić. No sorki, ale tutaj nie ma za dużo tak jak zwanego endgame'u. Powinni coś z tym zrobić właśnie twórcy gry, którzy są bardzo fajni. Oglądajcie ich na Twitchu, jeśli rozumiecie dobrze angielski. Są naprawdę przyjemnymi deweloperami. A ja się tutaj na razie postaram załatwić tą aurę. W ogóle mój cel zrobił się <laughs> beznadziejny od tego niegrania. Bezpośrednio trafiłem Skyhammera. Czy uda mi się go zabić jeszcze? Uda mi się, musi mi się udać. Dawaj. Nie udało się. Jak to się stało? Nie wiem. Okej, wracamy do gry. Nie płaczmy za bardzo. Tylko wskakujmy znowu, jak tam mi na razie idzie. Jestem drugi w drużynie. Mój kolega Fletcherem, który też gra, widzę, że podkłada bombę cały czas i dlatego ma strasznie dużo punktów. Teraz my spróbujmy to zrobić. To się nie uda, to się nie uda, zabiją nas. Zabiją nas, <laughs> robię co mogę, naprawdę ludzie. Ale niestety jak się gra Fletcherem albo kimkolwiek, kto ma mniej niż tam 120 życia, no to bardzo łatwo zginąć, jeśli was flankują dwie osoby. Dowolne. Okej. Spróbujmy jeszcze raz. Ta lewa strona wydaje się, że jest mniej zaludniona, dlatego będę próbował nią chodzić. O, widzicie, mamy Skyhammera. Czy uda mi się go załatwić? Może z małą pomocą, tak jest, naszego kolegi Fletchera numer 2. Rzućmy tam bombę, bo widzę, że jest jakiś healing station postawiony. Przyda się to zrobić. Odbijmy się od ścianki i zaskoczmy przeciwnika. Tak jest, idealnie. Podkładamy bombę. Uwaga. Świetnie. I załatwiamy Skyhammera. Come on. Okej, idzie to naprawdę dobrze. Dobra. O wow, ale gra mi teraz przyklatkowała jak cholera. Nie widzieliście tylko wy, ja też to widziałem. I w ogóle przepraszam, ale Dirty Bomb z każdym update'em zdaje się coraz gorzej chodzić na moim kompie. Na początku nie miałem problemu, 80-90 FPS-ów na średnich. Teraz poobniżałem różne rzeczy i właśnie się zdarzają takie dropy do 40, do czasami nawet 30 klatek, a teraz chyba było ze 20. No ale podejrzewam, że to i głównie przez to, że nagrywam w tym momencie. Oho, musimy się stąd niestety wycofać, bo Skyhammery używają swoich airstrike'ów i niestety rozbroili moją bombę, nie udało się. Okej, 6 sekund do respawnowania, cały czas będę grał Fletcherem. Jak się przejdzie na następny objective, to wtedy może zmienię klasę postaci. No dobra. Jak widzicie też, nie wiem, czy w moim poprzednim filmiku to było widać, oj, ktoś mnie od pleców bierze. Możemy teraz sobie pokazywać niczym w Counter-Strike'u każdą z naszych broni. To jest właśnie mój kobaltowy shotgun, bardzo ładny zresztą. Chociaż wolę osobiście te niebieskie skórki. Może dlatego, że niebieski to mój ulubiony kolor. Jeśli jeszcze czego nie wiedzieliście. Okej. Gdzie my tutaj jeszcze kogoś mamy? Tutaj cię mamy, Skyhammerze 1. No dobra. Proszę zrobić wypad. Dziękujemy. Mogłem to troszeczkę lepiej zrobić, w sumie niepotrzebnie marnowałem sobie bombę. No ale cóż. Lecimy dalej. Tu jest aura. Shotgun? Shotgun. Shotgun.
Mówiłem, że nie umiem używać shotgunów. Widzicie właśnie, ja nie umiem używać shotgunów, szczególnie z takimi małymi FPS-ami. Podczas nagrywania wychodzi mi praktycznie, że mam jakieś 40 może FPS-ów cały czas, mimo że Steam mi cały czas pokazuje, że mam dużo FPS-ów. Nie wiem, od czego to zależy. No trudno. Lecimy jeszcze raz. Giniemy naprawdę na potęgę, ale przynajmniej jesteśmy pierwsi, więc nie jest źle. Okej. O, no proszę, Aura sobie poradziła tutaj ze Skyhammerem całkiem dobrze. Tam jest Feniks, załatwmy go sobie bombami. Ma on mało życia, więc jest duża szansa, że nam się uda. No cóż, może nie tym razem. Oj, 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 oj. To było bardzo złe, to było bardzo złe. Widzicie, Feniks się sobie uleczył i proszę bardzo, załatwił mnie jak chciał. No trudno. Kolejny respawn. Naprawdę, ja przepraszam tak w ogóle, że nie mogę przestać gadać. Ja tak po prostu mam, jak coś nagrywam, to gadam ile wlezie. Nie potrafię się zamknąć na jakiś czas. Wiem, że inni właśnie let's playerzy, inni gameplayerzy, jak tokolwiek możecie nazwać, starają się co jakiś czas się po prostu zamknąć i nic nie gadać, ale ja tak nie umiem. Czemu? To już nie wiem. Proszę przestać krzyczeć do mikrofonu, panie dzieciak. O wow, o wow. Nie wiedziałem, że tu się ukrył Skyhammer, ale i tak dosyć dobrze zabiłem właśnie tego Skyhammera i jeszcze Aurę. Prawie zabiłem. Okej, okej, podkładamy bombę. Dobra. Widzę, że tutaj bardzo dobrze zorganizowaną drużynę mamy. Zaspawajmy to wszystko, okej. Bronimy wejścia. Feniks tutaj się nam przyczepił do nas niestety, ale udało mi się go załatwić. Świetnie. Z małą pomocą kolegów, ale się udało. Okej, mała bomba dla was. Ach, niestety nie udało mi się zostać zrewajwowanym. Biegnijmy szybko, szybko. Już mamy ponad czas. O kurde, jak nam teraz rozbroją bombę, to już koniec z nami. Nie przechodzimy do następnego etapu. Okej, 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 okej. A więc speedem bronimy tego. Ktoś tutaj położył granat dymny, więc będzie trudno teraz kogokolwiek celować, ale rzucajmy tak na oślep po prostu bombami. Patrzcie, nawet trafiam, nawet trafiam. Okej, okej, okej. Powinno się udać. O, ktoś tam robi plecy, ktoś tam robi plecy. A, zrobili nam dobrze plecy, ale bomba wybuchnie. Bomba wybuchnie, super, ekstra. Zapomniałem niestety zmienić klasy, no ale trudno. Lecimy. Okej, do następnego obiektywu. Okej, kogo będziemy w ogóle mieli następnego? Czy wziąć sobie aurę, czy wziąć sobie... O, widzę, że aurę to my mamy, więc prawdopodobnie wezmę Stokera. Gościu ma M4, więc powinienem kosić. Przynajmniej w teorii. Okej, to się super udało. Zróbmy małą bombę z niego. Ach, prawie, prawie mi się udało. Wiedziałem, że aura będzie go próbowała podnieść, dlatego właśnie rzuciłem na niego bombę. No ale się nie udało. Dobra, zmieniamy. Stoker. Jedziemy. Nie! <laughs> Przepraszam bardzo. Kliknąłem zły przycisk i rzuciłem akurat jego specjalną umiejętność, czyli Mołotowa. Właśnie, dla tych wszystkich, którzy są już zainteresowani graniem w Dirty Bomba, mówię, że to jest coś takiego jak Counter-Strike plus Team Fortress, czyli bardzo dużo klas, w tym przypadku 18 i cały czas twórcy dodają nowe.
Plus podkładanie bomb w stylu właśnie Counter-Strike'a. Okej, tam zdejmijmy sobie gościa. Jest to oczywiście o wiele szybsze od Counter-Strike'a takiego na przykład. To od razu mówię. Też się nie zdziwcie. O, prawie, prawie, prawie. Ale jest naprawdę, naprawdę fajne. Wystarczy się przyzwyczaić, że się tu troszeczkę inaczej gra niż w każdą inną strzelankę. Okej, okej, okej. Czekajmy sobie tutaj z Mołotowem. Zaraz wybuchnie. Zwiewajmy. Okej, a więc super. Ten obiektyw poszedł praktycznie od samego początku. Rzućmy tutaj sobie gdzieś Mołotowa. Na pewno gdzieś ktoś tutaj jest. Ktoś tutaj musi być. Witam. <laughs> Popełniłem samobójstwo. No tak, to nie było zbyt dobre. Ale na razie klasy nie zmieniam. Nie będę grał Aurą, bo Aurą już chyba grałem na tym kanale. Poza tym Aura jest bardzo popularną postacią, a Stalker nie do końca. Też pogramy sobie jak najdłużej Stalkerem. Widzicie, mamy tam aurę. Mogę w sumie w nią strzelać, ale nie wiem, czy mi się to jakoś przyda za bardzo. Wiem, że musimy to podnieść. Okej, eskortujemy sobie właśnie tego Fletchera. Postarajmy się. Pobiegajmy z nożem, tak jak w Counter-Strike'u. Biega się szybciej właśnie z nożem albo z lżejszą bronią. O, widzicie, prowadzą tam ostrzał stamtąd. Skyhammer próbuje się schować, ale mu nie wychodzi za bardzo. Poczekamy sobie na niego, jesteśmy przecież cierpliwi. Mamy też tutaj Red Eye'a. O, już się niestety nie udało. <laughs> Właśnie nam zabrali obiektywa. Postarajmy się ich jakoś zaskoczyć. Ja bardzo lubię w tej grze zaskoczyć wrogów. Jest to niesamowicie satysfakcjonujące. O, zobaczcie, na przykład tą aurę właśnie <laughs> spaliłem żywcem. Idealnie. W każdym razie wycofajmy się do budynku. Dobijmy Feniksa. Zawsze dobijajcie Feniksów. To jest zasada główna numer 1 tej gry. Zawsze dobijajcie Feniksów, jasne? Jasne. Niektórzy o tym dalej zapominają, mnie to bardzo wkurza. W porządku. Czy jest tam kto? Jest, jest. Tam też jest ktoś, dlatego się troszeczkę schowam. Widzę, że tutaj ktoś niesie objective. Pobiegnijmy z nimi, wyeskortujmy ich trochę. Okej, udało się załatwić kogoś. Ała, ała, nie, tu jest airstrike. Musimy szybko rzucić. Tak jest, tak jest. Udało nam się przeżyć. W porządku. Sorki, że się tak teraz... Że tak gadam bez sensu. Ale naprawdę mecz się robi ostry. I staram się to wygrać. Okej, mamy tutaj Redaja. Redaja, nie pozwólmy się mu załatwić. Tak jest. Okej, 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 uwaga. Gdzie jest drugi obiektyw? Ludzie, biegnijcie po ten obiektyw, no. Ach, matko. Niestety nie wszyscy są tacy bystrzy. O nie. W sumie sam bym mógł pobiec po ten obiektyw, ale on jest naprawdę, naprawdę daleko z tyłu. I mi się nie chce. Bardzo dobry airstrike. Kurde, człowieku. Airstrike pierwsza klasa, naprawdę. Gdzie ty jesteś? Z której strony? Z której strony wyjdziesz? Z tej strony... A, nie udało mi się niestety.
Timik. Szkoda, że nie mam karty dla Stokera z Timikiem, dlatego że to jest według mnie najlepsza broń teraz z kategorii karabinów maszynowych. Po prostu świetna. Zdecydowanie większy damage. No i teraz w sumie po ostatnim patchu coraz mniej ma odrzutu jakby, co było jego największą wadą w sumie, więc nie widzę, dlaczego nie używać Timika. Używam po prostu tej karty, dlatego że mam ją w kobalcie. Mam kartę z Timikiem, tą najlepszą, tylko że niestety właśnie ona jest w brązie, a chciałem wam pokazać po prostu fajną skórkę. A propos, zobaczcie sobie na to. Naprawdę piękne. Ach, niestety troszeczkę zapatrzyliśmy się na naszą ładną skórkę. Nie zauważyliśmy, że nas nawalają. Matko, mam 1 HP. Naprawdę, przeżyłem. To jest jakiś cud. O matko, dobra, dobra. To był zły pomysł. Za bardzo się zapatruję na różne rzeczy. Pozwólcie mi się na chwilę skupić. Może będę gadał mniej, może to nawet dobrze. Ale pozwólcie mi się skupić. Okej. Respawn i jedziemy. Objective jest tam, a muszą go donieść tutaj. Jeśli się nikt teraz nie spawnuje, to powinniśmy w tym momencie wygrać. A niestety chyba ktoś go zastrzelił. Naszego gościa od dostarczania przesyłki. Coś mnie tutaj niszczyło niestety. Tu jest wieżyczka Bushwhackera. Tu jest Skyhammer, którego postaram się rozwalić mołotowem. O wow! <laughs> Okej, weszło mi szczęśliwe zabicie. Po prostu rozwalił mnie Bushwhacker akurat jak miałem wyciągniętego mołotowa, więc spadł na ziemię i go spalił. Tak też można. No okej. Jeszcze jeden respawn. Niestety to skupianie za bardzo mi w sumie nie pomogło, dlatego że idzie mi naprawdę, naprawdę średnio. Zobaczcie, jestem aż trzeci w drużynie. Kurde, nie pamiętam, kiedy byłem trzeci w drużynie. Zawsze w tej grze... Okej, czas na przechwałki. Zawsze w tej grze byłem praktycznie pierwszy, dlatego że grałem w nią tak dużo, że mało kto potrafił mi stawić czoła. No cóż. Widzę, że już niestety ta magia ze mnie wyparowała. Kompletnie nie umiem już grać w Dirty Bomba. Widzicie, koszą mnie wszyscy jak chcą po prostu. Kiedyś załatwiłbym ich prawdopodobnie bardzo, bardzo łatwo. No ale trudno. Dobra, przestaję się przechwalać, teraz skupiam się faktycznie na grze. Okej? Okej. Mamy umowę. O nie, piszą do mnie ludzie właśnie na Skype'ie czy na Steamie? Nieważne, piszą do mnie. Zamknijcie się, please. Teraz się skupiam. Okej, lecimy.
Oh, bless your heart.
Postaram sobie się przebiec moją taką ulubioną jakby drogą na dostarczanie obiektywa. Nie wiem tylko, czy się uda. To się rzadko udaje, ale jak się udaje, to jest naprawdę bardzo fajnie. Spróbujmy zrobić tak. I się obejrzeć, czy ktoś biegnie. Tak, niestety ktoś tam biegnie. Za 2 sekundy będzie znowu spawn chyba przeciwników. Albo i nie, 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 nie. To jest tryb objective, więc tutaj są różne spawny. O matko. To był zły pomysł, to był zły pomysł. Musimy teraz go zabić. Musimy go zabić. Tak jest, udało nam się. Powinniśmy to wziąć. Go, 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 go. Mamy szansę. Mamy szansę, ludzie. Mołotow.
Okej, spaliliśmy go. Czy nas ktoś zauważy? Niestety zauważyli nas i chyba w dodatku ze 3 albo ze 4. Nie udało mi się to, nie udało mi się to. Szybko, szybko, aura! Nie, <laughs> dlaczego padła? Okej. Respawn, nie traćmy nadziei, mamy 28 sekund, musimy to naprawdę szybko dostarczyć. Póki co jest jeszcze pod kontenerem, więc mamy jakieś szanse.
Objective returned.
Już nie jest pod kontenerem, więc mamy małe szanse. Dawaj, Fletcher, osłaniamy cię.
We have the objective.
Czy nam się uda? Muzyka zaczęła się włączać, taka przyspieszająca jakby bicie serca. 8 sekund. Dawaj, Fletcher, mamy szansę, mamy szansę, pamiętaj. Mamy szansę, nie mamy szans. To jest koniec nas w tym momencie, przegramy. Tak jest, było naprawdę blisko, ale niestety przegraliśmy. To był mój gameplay z Dirty Bomba, powróciłem troszeczkę do tej gry. Teraz zacząłem sobie w nią co prawda grać. A i w ogóle, dla tych co nie wiedzieli, na Humble Bundle w tym momencie jest promocja, że za dolara dostajemy paczkę do Dirty Bomba postaci i skinów, która normalnie kosztuje chyba 28 euro. Więc naprawdę polecam wam wejść na Humble Bundle i zakupić ten pakiet, bo Dirty Bomb to jest świetna gra. Polecam wam ją ściągnąć, właśnie kupić ten pakiet, no i grać. Jeśli wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, każda pomoc się przyda. Na razie.